Kolejnym punktem podstawowym jest punkt B. Punkt ten znajduje się około centymetr do boku od linii, od punktu A. Podaję Wam tutaj lokalizację yin, ponieważ jak wspomniałam, lokalizacje yang nie są używane, ale możecie doczytać o nich w swoich materiałach i możecie, jeśli nie macie sukcesów przy wykorzystaniu punktów yin, możecie spróbować wykorzystać wtedy punkty yang. Punkt B znajduje się właśnie te dwa centymetry od linii pośrodkowej, na przedniej linii włosów, około centymetr do boku od punktu A. Jest on akurat punktem, on tutaj nie ma takiej większej rozciągłości i reprezentuje sobą szyję oraz y, nasze ramiona. To oznacza, że możecie leczyć przy jego pomocy bóle szyi albo kręcz karku, napięcie na mięśniu czworobocznym, napięcie ramion, bóle ramion, różnego rodzaju problemy z ukrwieniem kończyn dolnych, czy na przykład z unerwieniem koń-, przepraszam, kończyn górnych, czy mm, ociepleniem kończyn górnych, jeżeli wiecie, że problemy z kończyną górną właśnie wywodzą się od szyi. Dodatkowo możecie rozważyć wykorzystanie tego punktu B jako punktu pomocniczego w leczeniu bólów głowy pochodzących z właśnie ze zmian szyjnych, z jakichś zmian uciskowych. I możecie też użyć tego punktu w zespole zamrożonego barku. Jak chodzi o lokalizację punktu podstawowego B, to tak samo jak przy punkcie podstawowym A. Badamy jelito grube cztery, określamy stronę, którą będziemy nakłuwać, następnie wyznaczamy przednią linię włosów, umieszczamy palec na przedniej linii włosów, zsuwamy się do punktu podstawowego A i robimy drugi przeskok do boku. Pamiętajcie o tym, żeby sunąć palcem wskazującym, to jest naprawdę istotne. I drugie wgłębienie, które poczujecie pod palcem, około dwóch centymetrów od linii pośrodkowej ciała, na przedniej linii włosów, to będzie właśnie punkt B. Punkt B jest taką małą kropką, to znaczy on tutaj się nie rozciąga, więc poświęćcie trochę czasu, żeby znaleźć naprawdę najtkliwszy punkt. I reprezentuje on naszą szyję oraz ramiona. To znaczy, że możemy go używać na przykład przy spięciu ramion, przy jakimś uszkodzeniu mięśnia czworobocznego, przy kręczu karku, przy problemach z mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym, przy też ponownie bólach szyjnego odcinka kręgosłupa, ale też na przykład przy odczuwaniu jakiegoś drapania w gardle. Także tutaj tym razem dowolne problemy, które dotyczą szyi i ramion, to będą wskazania do nakłucia punktu podstawowego B.